Czas dobrej koniunktury na rynku to świetny moment na to, by rozważyć inwestycje i pomyśleć nad rozwojem firmy. Dlatego zaplanowaliśmy inwestycje w Nowym Brzesku po to, by zwiększyć nasze możliwości produkcyjne i wprowadzając nowe maszyny i nowy park technologiczny, obniżyć efektywne koszty produkcji. Dzięki decyzji o wsparciu ze strony KPT nabraliśmy przekonania, że uda nam się udźwignąć ten ciężar finansowy. Jesteśmy w stanie tą inwestycję zrealizować z większym rozmachem i możemy przeznaczyć większe środki, dlatego że część z nich zostanie bezpośrednio zwrócona w bonifikacie podatku dochodowego.
Zaczęliśmy inwestować w strefie, ponieważ firma ma duże kontrakty i chcieliśmy po prostu zwiększyć produkcję, a strefa dała nam to niższe podatki, również możliwość inwestycji.
W 2018 roku dołączyliśmy do firm, które rozpoczęły inwestycje w specjalnej strefie ekonomicznej w Bukownie. Rozpoczęliśmy współpracę z Krakowskim Parkiem Technologicznym, z którym podpisaliśmy umowę. Jako mikrofirma zdecydowaliśmy się na współpracę, widząc duże zalety inwestowania w specjalnej strefie ekonomicznej. Przede wszystkim infrastruktura. Tutaj KPT wspiera nas poprzez dawanie preferencyjnych warunków, jeśli chodzi o rozliczanie kosztów ponoszonych przy takich inwestycjach.
Polska Strefa Inwestycji to nowy program skierowany dla firm, które myślą o nowych inwestycjach. Mówię nowy, ponieważ został wprowadzony we wrześniu ubiegłego roku i zastąpił on stare przepisy dotyczące specjalnych stref ekonomicznych. Generalnie polega na tym, że firmy, które zgłaszają się do Krakowskiego Parku Technologicznego, mogą otrzymać zwolnienie w podatku dochodowym CIT lub PIT.